Dlaczego politycy tak chętnie robią prezenty deweloperom, bankom i milionerom? Zagadka rozwiązana. Okazuje się, że kiedy spojrzycie w rejestr wpłat kampanii wyborczych, to i Karol Nawrocki, i Sławomir Mentzen dostają ogromne pieniądze, po kilkadziesiąt tysięcy złotych od szefów banków, od wielkich inwestorów, firm budowlanych, ale to jest w ogóle nic w porównaniu z wpłatami Rafała Trzaskowskiego. Ten rejestr wpłat wygląda, jakby był listą najbogatszych Polaków. Od samych deweloperów dostał tylko siedemset tysięcy złotych na kampanię.
No to nie jest dużo.
I trochę śmieszą mnie te narzekania kolegów z Koalicji Obywatelskiej, że wywlekam te tematy.
Uważam, że Magda przesadziła.
Trzeba o tym głośno mówić, bo kiedy zastanawiacie się, dlaczego tak trudno jest przewalczyć dobre dla Was rozwiązania, a tak łatwo kolejne dopłaty do kredytów dla banków, to odpowiedź leży między innymi tu. Dlatego trzeba wreszcie zrobić z tym porządek. I zamiast jęczeć, kochani koledzy, poprzyjcie moją propozycję, żeby wreszcie wprowadzić odpowiedni limit płat na kampanie wyborcze do dwóch pensji minimalnych. To rozwiąże problem. A druga rzecz, to wreszcie trzeba znowelizować ustawę o lobbingu, dlatego że dzisiaj, jak wejdziecie do Sejmu czy do Senatu, zobaczycie, że tam jest pełno lobbystów wielkich korporacji, którzy tylnymi drzwiami mają wpływ na prawo. Do mnie wielcy lobbyści nie przychodzą, bo wiedzą, że nie mają czego szukać, bo mój program jest dla milionów, nie dla milionerów. Godne płace, dobrze działająca ochrona zdrowia, dostępne mieszkania. I widać to w moich wpłatach. Średnia wpłata na moją kampanię to trochę ponad czterysta dwadzieścia złotych, bo wspierają mnie ludzie tacy jak wy, za co bardzo wam dziękuję.
W pierwszej turze wyborów prezydenckich głosuj na Magdalenę Biejat, kandydatkę Lewicy.